Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Michał Modro, a obok mnie Natalia zajmuje się kwestiami technicznymi związanymi z wdrożeniami aplikacji.
Natalia Pawlak, A Q S Integrity Line. W związku z tym nasza audycja dzisiaj będzie zawierać lokowanie produktu
Tak, staramy się Państwu i to od samego początku opowiadamy, że mm, ponieważ to ma być bardzo mieć praktyczny aspekt, nasze spotkania, nasze rozmowy, to staramy się Państwu pokazywać, jak funkcjonują pewne elementy związane z sygnalizacją i prowadzeniem procesu sygnalizacyjnego w ramach aplikacji, żebyście Państwo mogli to zobaczyć w praktyce. A dzisiaj zapraszam Państwa na część drugą. Dzisiaj będziemy z Natalią rozmawiać o tym, kim jest sygnalista i czym sygnalista różni się od donosiciela.
donosiciela.
A zatem w drugiej części porozmawiamy z Natalią o tym, czym różni się sygnalista od donosiciela. To jest niezwykle istotny element, dlatego że z reguły w sytuacji, w której zwracamy się do organizacji czy firm, do pracodawców, rozmawiamy o sygnalistach, to pierwsze skojarzenie, które ma pracodawca w organizacji, to mówi o sygnalista, czyli donosiciel. No nie. W pierwszej części opowiadaliśmy Państwu o tym, dlaczego warto mieć taki bezpieczny i skuteczny system, jakie to są wartości ogromne dla pracodawcy, a dzisiaj właśnie skupimy się na tym, kim jest sygnalista i dlaczego sygnalista różni się od nosiciela. Warto to...
Warto o tym, o tym wiedzieć w przypadku wdrożenia aplikacji dla sygnalistów.
Tak. Dlatego też, że no, postępowanie sygnalizacyjne będzie prowadzone w stosunku do sygnalisty, a nie w stosunku do nosiciela. Aplikacja tutaj w tym zakresie zawiera masę różnych ułatwień, udogodnień, o których będziemy na końcu tej, pre- tak, tej prezentacji mówić, pokazywać, opowiadać do Państwa, którzy słuchają podcastów i pokazywać w ramach, tak, w ramach webinaru dostępnego na YouTube.
Na koniec pokazywać w ramach webinaru dostępnego na YouTubie.
Zacznijmy od tego, proszę Państwa, że sygnalista jest osobą fizyczną, czyli to człowiek, krótko mówiąc, który zgłasza informacje dotyczące naruszenia prawa, zgłasza je wewnętrznie w ramach kanału zgłoszeń wewnętrznych. Tutaj zapraszam Państwa na odcinek pierwszy, gdzie dokładnie z Natalią mówiliśmy, czym charakteryzuje się taki kanał zgłoszeń wewnętrznych, jakie są możliwe możliwości wdrożenia takiego kanału zgłoszeń wewnętrznych, albo zgłasza go zewnętrznie, że zgłasza go zewnętrznie, czyli w podmiocie publicznym, który będzie musiał mieć po wejściu w życie ustawy taki kanał zgłoszeń wewnętrznych przygotowany, lub też ujawnia publicznie, czyli po prostu idzie najczęściej do mediów i opowiada o tym, że w danej organizacji czy firmie tak, dzieje, dzieje się źle, aczkolwiek oczywiście wszyscy pracodawcy czy organizacje woleliby takiego, takiej sytuacji uniknąć, czyli tego, że szef takiej organizacji czy pracodawca, dyrektor, prezes dowie się z gazety czy, czy z mediów społecznościowych o tym, że w jego organizacji dzieje się źle.
Coś się dzieje, coś się dzieje. No też marka organizacji na tym cierpi.
Tak, my wiemy, że markę buduje się latami, bardzo ciężko, bardzo łatwo do organizacji stracić zaufanie.
W związku z tym, jeżeli Państwo chcecie zrozumieć, dlaczego, jak obronić się przed tym, przed taką sytuacją, to zapraszamy właśnie do tej części pierwszej, gdzie omawiamy z Natalią, dlaczego warto mieć ten bezpieczny i skuteczny kanał sygnalizacji wewnętrznej. No i teraz tak, tutaj są pewne elementy, które musimy wyodrębnić i powiedzieć o pewnych cechach, które ma sygnalista i które będą go odróżniały od, tak, od takiego, takiego donosiciela.
Od donosiciela.
Po pierwsze, sygnalista to osoba, która zgłasza informacje dotyczące naruszenia prawa lub norm etycznych. Dyrektywa i projekt ustawy przewidują, że chodzi tu przede wszystkim o naruszenie prawa, czyli pewne niezgodności działania organizacji z prawem, ale również pracodawca może wprowadzić taką, takie zgłoszenie dotyczące norm etycznych, jeżeli oczywiście jakieś kodeksy etyczne czy normy etyczne w organizacji obowiązują. Wiemy, że tych organizacji, które wdrażają takie normy, jest coraz, coraz więcej, prawda, i wiemy też, że warto to robić.
Tak. Warto te normy wdrażać, tak.
Tak, bo młodzi pracownicy, czy w ogóle pracownicy na wartościach danej organizacji lepiej budują swoją tożsamość i przynależność do tej organizacji i lojalność. Więc to jest,
No to część zachowań w ramach organizacji może być zbudowana na normach etycznych, a nie na podstawach przepisów obowiązujących w kraju.
tak jest. Także zgłoszenie może dotyczyć albo naruszenia prawa, albo norm etycznych. Oczywiście pracodawca może też przewidzieć, żeby tam wpływały inne zgłoszenia, chociażby na przykład usprawnienia działalności czy poprawienia warunków pracy. To jest niezwykle cenne źródło informacji dla pracodawcy, który może wtedy na tym trudnym rynku pracownika przeciwdziałać chociażby temu, żeby jakiś pracownik czy grupa pracowników odeszła z pracy, co nie jest pożądane, bo niesie ze sobą duże koszty i tak jest, także
Duże koszty zatrudnienia nowych pracowników, tak. Co więcej, projekt ustawy zawiera zakres tych y, zgłoszeń, do których katalog, katalog, katalog zgłoszeń, y, których sygnalista może się odwołać przy zgłoszeniu na, naruszenia.
tak, katalog pewien, tak. Mhm. Tak, i wtedy no, też pracodawca musi gdzieś te, ten katalog wskazać, prawda? Nie będziemy ukrywać, że temu pewnie katalogowi sprzyja jakiś formularz zgłoszenia, będziemy o tym mówić, tak, będzie sprzyjał formularz zgłoszenia, to będziemy mówić, że to jednak jest pewna przewaga funkcjonowania aplikacji w stosunku do innych rodzajów zgłoszeń.
Będzie sprzyjał
Trochę o tym mówiliśmy już w tej części.
tej pierwszej.
Tak, ale, ale myślę, że dzisiaj też trochę o tym jeszcze powiemy na sam koniec.
Co więcej, w każdym kraju, który wdrożył dyrektywę unijną, ten katalog zgłoszeń jest troszkę inny i w Polsce też być może się różnić od tego katalogu dostępnego na przykład w Czechach.
Tak, więc to jest niezwykle istotne, żeby w przypadku firm działających na rynku międzynarodowym, mających oddziały w wielu krajach, można było przygotować, tak, te, dedykować te formularze zgłoszeń dla poszczególnych krajów, tak, odnośnie tego, co jest już w konkretnych przepisach prawa krajowego implementującego dyrektywę.
Przewidzieć. Do poszczególnych krajów.
Niezwykle istotnym elementem sygnalizacji jest to, żeby sygnalista, który zgłasza takie naruszenie prawa, miał podstawy sądzić uzasadnione, że to, co zgłasza, jest prawdziwe. To jest niezwykle ważne, czyli chodzi o to, że w chwili zgłoszenia sygnalista musi mieć przekonanie, że mówi prawdę.
I tutaj jest to wystarczające już do objęcia ochroną takiego sygnalisty, czyli to, czy postępowanie sygnalizacyjne zweryfikuje ewentualnie tą prawdę, czy, czy to, co mówił, to była prawda, czy nie, nie ma znaczenia z punktu widzenia ochrony. Ważne jest to, żeby sygnalista w momencie zgłoszenia miał podstawy sądzić, że mówi prawdę, a tutaj niezwykle istotne są dowody i ich, tak, i ich przekazywanie.
I załączenie do, do sprawy.
W związku z tym też o tym za chwileczkę jeszcze będziemy mówić, jak ważne jest załączenie tych dowodów, gromadzenie, mówiliśmy też o tym w części pierwszej. No i y, powinien mieć przekonanie, że to, co zgłasza, jest naruszeniem prawa lub norm etycznych. Y, no i y, krótko mówiąc, że informacja, jak powiedziałem, jest prawdziwa i jest istotna z punktu widzenia interesu publicznego. Tu jest pewien, pewna rozbieżność w interpretacji pomiędzy dyrektywą a przepisami prawa polskiego, bo w pierwszym czy w kolejnych projektach, bo mamy tych projektów już kolejną wersję, nie była mowa o tym interesie publicznym. Ten interes publiczny znalazł się w ostatniej wersji projektu ustawy o ochronie osób zgłaszających naruszenia prawa. Dyrektywa o tym nie mówi. To oczywiście jest kwestia tego typu, jak będziemy interpretować ten interes publiczny i, i jak będziemy interpretować interes prywatny, bo ja bym chciał Państwa przekonać, że czasami zgłoszenie w interesie prywatnym może się de facto okazać zgłoszeniem w interesie publicznym. Tu można podać bardzo prosty przykład, który zresztą często wykorzystywany jest, żeby to uzasadnić. Otóż wyobraźmy sobie, że jakiś pracownik zgłasza informację o tym, że jest on obiektem molestowania seksualnego w miejscu pracy. No i można by przyjąć, że on to zgłasza we własnym interesie, prawda? Ale przecież w interesie pracodawcy jest to, żeby w miejscu pracy do takiego molestowania seksualnego nie dochodziło.
Nie dochodziło.
No i tu się trzeba zastanowić, czy to w istocie jest tylko zgłoszenie w interesie prywatnym dotyczącym tego pracownika, czy to jest interes publiczny, aby w danej organizacji nie dochodziło do działań niepożądanych w tym zakresie. Ja bym przyjął tutaj, myślę, że Natalia się ze mną zgodzisz, tak, że tutaj jest interes publiczny, bo może się okazać na przykład w wyniku takiego postępowania, że tym, że pracownik nie wiedział o tym, ale na przykład takim, takim, takim działaniem niepożądanym, na przykład właśnie takim molestowaniem seksualnym są dotknięci inni pracownicy.
Interes publiczny bardziej.
No i wtedy już nie mamy wątpliwości, że ten pracownik, co prawda pierwotnie mówił tylko o sobie i o swoim interesie prywatnym, ale jednak tak, ale jednak, ale jednak chodzi o interes publiczny.
No, może to być szersze działanie.
No i ważne jest to, żeby to zgłoszenie było w kontekście związanym z pracą. Natalia użyła takiego bardzo ładnego określenia w pierwszej części naszego podcastu, naszego, naszego filmu, otoczenie biznesowe. No właśnie, to, to jest bardzo ciekawe. Tutaj to, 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 ten kontekst z pracą to właśnie bardziej otoczenie biznesowe pracodawcy, no bo przecież nie tylko pracownicy, prawda?
Nie tylko pracownicy, osoby zatrudnione na umowę, na etat, na B dwa B, wolontariusze, umowę zatrudnione na umowę zlecenie, umowę o dzieło i wszystkie inne formy powiązania osoby z, z pracodawcą, ale też sygnalizacja dotyczy klientów, dostawców, kontrahentów i innych osób, które mogły mieć kontakt z daną firmą.
Mhm. Dzieło. Tak. Tak. Czyli bardzo, bardzo z jednej strony szeroki zakres, ale z drugiej strony tutaj będzie zadanie po stronie pracodawcy implementujący kanał wewnętrznych zgłoszeń, żeby właściwie określić ten katalog osób, które mogą zgłosić sygnalizację, które mogą, a które z tej sygnalizacji będą wykluczone.
Zgłosić.
No.
Też w jednostkach publicznych to jest też trudne do określenia, natomiast jeżeli mówilibyśmy o urzędzie gminy, to czy otwieramy to dla wszystkich mieszkańców? W rozumieniu ustawy tak, czyli taka sygnalizacja dotycząca gminy musi być też otwarta dla mieszkańców tej gminy.
Tak, tak. No pamiętajmy tutaj, że te wszystkie urzędy publiczne, o tym też już trochę mówiliśmy w części pierwszej, mają dodatkowe zadania, bo oprócz tego, że muszą wdrożyć kanał sygnalizacji wewnętrznej, to każdy podmiot publiczny będzie miał za zadanie jeszcze wdrożyć kanał sygnalizacji zewnętrznej.
Zewnętrznej, zewnętrznej.
I też pytanie jest, jak on to zrobi, bo tutaj też można powiedzieć, że mówiliśmy o tym, że w przypadku kanału sygnalizacji wewnętrznej doszliśmy do takiego wniosku przekonania, najlepsza jest jednak jakaś aplikacja, która daje pewne możliwości, ale pewnie jak porozmawiamy o kanale sygnalizacji zewnętrznej, to myślę, że dojdziemy do podobnych wniosków, że w interesie tego podmiotu publicznego jest jednak mieć taki kanał, jak oparty na aplikacji w jakiś sposób, prawda, który, która daje większe bezpieczeństwo, większą pewność prowadzenia postępowania i większą, i większość dostęp, większą dostępność.
Zewnętrznej. Dostępność też i dostępność
A zatem podsumujmy, kim jest sygnalista. Sygnalista to po pierwsze osoba związana z organizacją i tu Natalia bardzo ładnie, jak mówiłem, to ujęła ten szeroki kontekst, prawda, czyli nie tylko pracownik zatrudniony na umowę o pracę, ale i podwykonawca, osoba wykonująca dzieło, zleceniobiorca, dostawca, podwykonawca, kandydat do pracy, który się zgłosi, ale nawet nie zostanie, tak, nie zostanie przyjęty były pracownik, który pracował przez jakiś czas, więc tutaj ten katalog szeroko, szeroko jest ujęty, ale wiemy, że chodzi o jakiś kontekst związany z tą organizacją, to otoczenie biznesowe, jak to ładnie, jak to ładnie powiedziałaś.
biznesowa. Albo były pracownik też.
Dwa, to to, że sygnalista zgłasza zawsze nam kwestie dotyczące naruszenia prawa lub norm etycznych.
Ten katalog praw jest w ustawie.
Tak, będzie określony w ustawie, więc jak już będziemy mieli ustawę, to też dokładnie to Państwu opiszemy, pokażemy, opowiemy o tym. Trzy, no to jest oczywiście taka sytuacja, że sygnalista zgłasza informacje, które, które są w ramach jakiegoś kanału zgłoszeń wewnętrznych, czyli w ramach tego, co udostępni nam pracodawca w ramach, w ramach własnej organizacji. Jest to informacja, która musi być prawdziwa w chwili zgłoszenia, czyli sygnalista musi mieć takie, takie podstawy, ażeby sądzić, że to, co zgłasza, to jest prawdziwe w momencie.
Jest prawdziwy. Może też załączyć dowody tego zdarzenia.
Tak, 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 no nawet powinien, bo wtedy to jakby pokazuje, że on rzeczywiście miał podstawy sądzić, że to, co mówi, jest prawdziwe. No i, no i ten kolejny element, który wprowadziła ustawa, który nie wynika z dyrektywy, o którym krótko powiedzieliśmy, to interes publiczny, czyli to zgłoszenie musi być w interesie publicznym, aczkolwiek tutaj, jak dokładnie sobie wymienimy te cechy odróżniające sygnalistę od donosiciela, to wyjaśnimy, dlaczego ten interes, tak ważna jest ta in, interpretacja interesu publicznego.
Publicznego.
No i teraz przejdźmy już do tych elementów dokładnie odróżniających sygnalistę od donosiciela. Ja zresztą poprzemy to takim przykładem. Ja zawsze tutaj posługuję się takim przykładem osoby, która jest uzależniona od hazardu. To jest bardzo ciekawy przykład, zaraz z Natalią dokładnie powiemy, o co, o co chodzi. Ale wyobraźmy sobie, że mamy sygnalistę i sygnalista ujawnia to, co według niego jest prawdą w chwili zgłoszenia. Donosiciel się nie musi martwić, czy co mówi jest prawdziwe, czy nie, może pomawiać, krótko mówiąc. No i na przykład wyobraźmy sobie właśnie taką, taką osobę uzależnioną od hazardu, menadżera, który jest na wyższym szczeblu, przychodzi donosiciel i mówi tam, prawda, do pracodawcy, czy zgłasza, o, ta osoba jest uzależniona od hazardu. On nie robi tego po to, żeby, krótko mówiąc, usprawnić działalność pracodawcy, bo może się okazać, że ta osoba w ogóle nie jest uzależniona od hazardu, albo w ogóle to nie ma związku z pracą, być może jest uzależniona, ale gra sobie po godzinach pracy i to w ogóle nie ma wpływu na to, co wykonuje, co robi w pracy. No ale na przykład z zamiarem działania sygnalisty jest to ewidentnie taka sytuacja, że on chce się pozbyć tego menedżera, być może po to, żeby awansować, prawda? I to jest, i to jest to, co zgłasza donosiciel. A sygnalista? No sygnalista powie tak, faktycznie ten menedżer jest uzależniony od hazardu, właśnie, ale to ma wpływ na naszą pracę, bo na przykład zamiast pracować, to chodzi po jakichś stronach internetowych, mówiąc potocznie, i tam ma dostępne platformy do gry, albo wręcz namawia innych pracowników do tego, żeby brali udział w tym hazardzie.
Ale to wpływa na pracę. Albo wykorzystuje środki, służbowe środki finansowe do inwest-, do korzystania z hazardu.
O właśnie, albo na przykład korzysta z karty służbowej i jakoś tam fałszuje te, te, te dane z karty i wypłaca sobie pieniądze na grę. No i to tu wtedy widzicie Państwo dokładne to rozróżnienie między sygnalistą a donosicielem, prawda? Tutaj już tam pierwszy, ta, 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 ta pierwsza różnica dokładnie się nam, yy, dokładnie się nam, yy, dokładnie się nam rysuje. Druga to taka, że donosiciel może przyjść i powiedzieć, no to jest rzeczywiście hazardzista, tak? Ale to znowuż nie ma żadnego wpływu na pracę. To dotyczy tylko i wyłącznie życia prywatnego. Więc informuje pracodawcę o tym, co robi ten człowiek, ten menadżer w życiu prywatnym, prawda? I to no nie ma, nie, nie ma żadnego związku z naruszeniem prawa, ale jeżeli już powie, prawda, że on kradnie pieniądze z firmy albo namawia innych pracowników, no to to już jest naruszenie prawda i to jest ta różnica.
Nie ma związku z naruszeniem prawa żadnego.
Donosiciel się tą różnicą przejmować nie musi, powie, co ten człowiek robi w życiu prywatnym, a sygnalista powie, faktycznie on jest hazardzistą, ale to ma wpływ na to, co się dzieje w firmie, to ma wpływ na naruszenie prawa i to jest element niezwykle istotny dla rozróżnienia sygnalisty i donosiciela. Dalej mamy to, że musi być ten kontekst, jak to ładnie mówisz, to otoczenie biznesowe związane z pracą, czyli jeżeli ja tylko działam w życiu prywatnym, tak, jestem rzeczywiście hazardzistą, gram sobie po godzinach gdzieś tam w internecie, czy chodzę nawet do, do jakiegoś, do jakiegoś klubu, gram w pokera, no to tak, to jest mój prywatny czas, to nie ma żadnego wpływu, ale jeżeli to jest w kontekście związanym z pracą, czyli tak jak Natalia powiedziałaś, właśnie on kradnie pieniądze na przykład z firmy, tak, z karty służbowej, wypłaca jakieś środki, no to tu już ten kontekst z pracą jest.
Z pracą. Pracą. To jest mój, to jest mój prywatny czas, tak? Bezpośrednio związany
Tak, i tu mamy to rozróżnienie kolejne, prawda? Tutaj mówimy o życiu prywatnym, tutaj mówimy o życiu związanym i z kontekstem związanym, związanym z pracą.
z pracą.
No i kolejne to, to jest ten interes publiczny, to jest to, co zostało zapisane w, w ustawie polskiej, czyli krótko mówiąc, to zgłoszenie donosiciela dotyczy tylko interesu prywatnego. No jeżeli on ma rzeczywiście tylko ten interes polegający na tym, że on powie, ten człowiek niewłaściwie prowadzi się w życiu prywatnym, bo gra, tak, prze, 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 przejada swoje pieniądze, nie wiem, wydaje na lewo i prawo, nie ma oszczędności.
To jest osobista sprawa tego człowieka.
Tak, to jest osobista, prywatna sprawa, ale być może on to mówi po to właśnie, żeby tego pracownika wygryźć i zająć jego miejsce. Ale jeżeli tu już jest ten kontekst związany z pracą, to trzeba się zastanowić, czy właśnie to jest tylko interes prywatny, no bo jeżeli on kradnie pieniądze z firmy, prawda, albo namawia innych pracowników, oni się tak, żeby razem z nim grali to jeszcze w godzinach pracy na jakichś platformach, to, to tu jest ten interes publiczny, bo on dotyczy większej grupy osób.
Żeby razem z nim grali na przykład.
Jeżeli ten interes publiczny tak będziemy interpretować, bo przypomnijmy, ten interes publiczny na dzisiaj jest zapisany tylko w polskim projekcie ustawy, no to tutaj rzeczywiście to jest ta taka, taka pożądana, bym powiedział, interpretacja interesu publicznego, czyli wychodzimy poza ten interes prywatny i mówimy, o, inni pracownicy mają też z tym problem, tak, to jest zagrożenie większe, a zatem jest to zagrożenie o charakterze takim publicznym i to, co zgłaszam, jest za, za zgłoszeniem w interesie publicznym. No i proszę Państwa, sygnalista postępuje z reguły zgodnie z procedurami, czyli ma jakiś system zgłoszeń wewnętrznych, krótko mówiąc, tak.
Ma procedurę składania zgłoszeń
Tak, jest regulamin pracodawcy, bo ten regulamin będziemy, o tym regulaminie będziemy dokładnie jeszcze opowiadać i mówić, no ale musi być ten regulamin dokładnie przygotowany, on musi wspierać różne rozwiązania, te wewnętrzne kanały zgłoszeń, a donosiciel, no donosiciel napisze donos, krótko mówiąc, do pracodawcy, maila, cokolwiek, on nie musi robić tego w ramach, tak, nie musi żadnych dowodów zbierać, nie musi żadnych procedur przestrzegać, po prostu doniesie i tyle.
w sposób formalny, zgodnie z procedurami.
Więc tutaj widzicie Państwo, że ta różnica pomiędzy sygnalistą a donosicielem na tym przykładzie, chociażby tej osoby uprawiającej hazard, jest dość istotna. Jeżeli ja uprawiam hazard, czego nie, absolutnie nie pochwalamy, no bo to, to wiemy, że to może być też uzależnienie, ale jeżeli ktoś uprawia to i robi to prywatnie, bez szkody dla innych osób, bez szkody dla pracodawcy, dla innych pracowników, to to jest jego problem, prawda? Być może trzeba mu polecić, żeby, żeby skorzystał z jakiejś pomocy, ale w momencie, kiedy to się zaczyna przekładać na pracę, na naruszenie już przepisów prawa, to staje się już interesem i pracodawcy, innych pracowników, interesem publicznym i rzeczywiście staje się, tak, staje się niebezpieczne i staje się elementem sygnalizacji.
Niebezpieczne.
A wracając do samej sygnalizacji, to powiedzieliśmy na początku o tym, że my musimy określić ten krąg osób, które będą mogły dokonać sygnalizacji, prawda? Czyli mówimy o tym otoczeniu biznesowym, powiedzieliśmy, że to są szeroki krąg osób.
Tak.
Jak to jest możliwe, jakbyś mogła, Natalia, trochę powiedzieć z punktu widzenia aplikacji, no w tym aplikacji, którą ty się posługujesz tutaj.
Mhm. Aplikacja z Q S Integrity Line dostępna jest przez stronę internetową, natomiast adres do tej strony internetowej y, może być dostępny tylko dla osób zainteresowanych. Ta, domyślnie te strony nie są wyszukiwane przez wyszukiwarki internetowe, więc żeby rzeczywiście zgłosić y, zgłoszenie sygnalizacyjne przez aplikację, trzeba mieć adres tej strony.
Mhm.
Ewentualnie strona może być też zahasłowana, czyli trzeba mieć dostęp do tego hasła, czyli osoba tylko, osoba, która ma hasło i zna adres, może zgłosić zgłoszenie. Hasło oczywiście jest opcjonalne.
No i tutaj mamy od razu pierwszy poziom weryfikacji, czy ktoś jest sygnalistą, czy donosicielem. Dlaczego? No bo Wydaje mi się, że jeżeli robimy tak, że pracodawca najpierw ma indywidualny jakiś, prawda, dostosowany adres strony, unikalny,
Strony. Unikalne.
dodatkowo ma jeszcze zahasłowane to, to tylko krąg osób, który dostanie tą informację, to oczywiście pracodawca określi, to są pracodawcy, pracownicy, podwykonawcy, osoby, klienci i tak dalej, ale tu mamy znowuż ten zakres ograniczony, w związku z tym to jest taki pierwszy element, który nam pozwala powiedzieć, czy to jest sygnalizacja, czy donos, prawda?
Klienci i tak dalej.
Bo jeżeli już ktoś skorzysta z tej aplikacji, ze strony, zna to hasło, no to już możemy powiedzieć, że ten pierwszy, to pierwsze sito zostało przeprowadzone i wiemy, że to już jest raczej sygnalista, nie donosiciel, ale to nie jedyna przecież możliwość weryfikowania, bo aplikacja daje kolejne możliwości,
Tak. Aplikacja daje możliwość odpowiadania na, na pytania według formularza. Są pytania obowiązkowe i pytania opcjonalne. W tych pytaniach ujmujemy te wszystkie zakresy, które wymagane są przez ustawę, tak, tak, czyli spis naruszeń prawa, gdzie to się stało, kto był zaangażowany, to wszystko, czego ustawa wymaga, żeby to zgłoszenie było zgłoszeniem sygnalizacyjnym.
a nie donosem. To jest bardzo fajna rzecz, która mnie się podoba w aplikacji, bo to oczywiście aplikacja, mogę powiedzieć, potocznie jest dość plastyczna, to znaczy możemy ją dopasować do potrzeb danego ustawodawstwa i danego pracodawcy, więc to jest o tyle korzystne, że w przypadku pracodawców mających oddziały, o tym mówimy wielokrotnie w różnych krajach, daje możliwość dopasowania do danej legislacji, która trochę się różni, prawda, czeska się będzie różniła od duńskiej, a duńska od polskiej pewnie, czy od francuskiej, ale to jest też o tyle istotne, że możemy zaznaczyć takie okna, które sygnalista będzie musiał zaznaczyć, bo nie przejdzie dalej.
Do kraju. Tak.
To jest o tyle fajne, na przykład jeżeli będziemy mieli naruszenia prawa, no to sygnalista jak nie zaznaczy żadnego dopuszczonego naruszenia prawa, na przykład nie przejdzie dalej, więc to też jest duże ułatwienie, powiem szczerze, zarówno dla sygnalisty, no bo on już jest trochę ukierunkowany, co może, czego nie może, jak ma postępować, a z drugiej strony też ułatwienie potem dla pracodawcy czy osoby wyznaczonej przez pracodawcę do prowadzenia postępowania sygnalizacyjnego, prawda, bo ona już ma pewien zakres zakreślony.
Nie przejdzie dalej.
Dowody, prawda, czyli można tam wgrać pewne dowody.
Możemy załączyć pliki dźwiękowe, gdzie dźwięk jest anonimizowany. Możemy załączyć pliki takie jak dokumenty tekstowe, tabele z wyliczeniami. Możemy załączyć zdjęcia. Wszystkie te pliki są anonimizowane, to znaczy, że są kasowane metadane dotyczące tych plików.
No właśnie, to jest bardzo ważne.
Pliki, które są w formacie do edycji, tak jak dokumenty tekstowe, przekształcane są na P D F-y, tak żeby nikt tego potem nie, nie mógł zmienić i są skanowane na obecność wirusów.
No właśnie, to jest, to jest niezwykle istotne, bo aplikacja tutaj też nam bardzo dużo ułatwia, to znaczy ja o tym mówiłem i rozmawialiśmy o tym w pierwszej części, pewnie wielokrotnie to się będzie powtarzało, że jeżeli ja stworzę jakiś plik na swoim komputerze czy zdjęcie, to nie do końca mam świadomość, że w tym świecie cyfrowym, yy, oprócz tego, że pokazuję wizerunek zdjęcia czy te, treść dokumentu, to w tym w warstwie cyfrowej tego dokumentu czy zdjęcia mieści się bardzo dużo danych. Jeżeli ja to wyślę zwykłym mailem czy w jakiś inny sposób, to ktoś te dane może rozpoznać, a tutaj w związku z tym ucierpi moja ochrona danych osobowych na tym. Natomiast w aplikacji te dane z przejścia takiego od sygnalisty do, krótko mówiąc, już tak, już są wszystkie usuwane, więc tutaj No ta ochrona danych rzeczywiście jest na bardzo, bardzo wysokim poziomie.
Odbiorcy zgłoszenia.
My też mówiliśmy o tym, że pracodawca czy krajowe ustawodawstwo będzie musiał, będzie mogło dopuścić zgłoszenia anonimowe. Mówiliśmy o tym, będziemy pewnie często powtarzać, ale powtarzamy to często, żebyście Państwo dokładnie zrozumieli, że z jednej strony ten kanał zgłoszeń wewnętrznych musi zapewnić poufność, to jest ochrona danych osobowych osoby, która te dane podaje w jakiś sposób i do nich ma dostęp tylko i wyłącznie osoba prowadząca postępowanie, ale na przykład pracodawca już może do tych danych nie mieć dostępu. Pomiędzy zgłoszeniem właśnie tym poufnym, a tym anonimowym. Anonim to jest coś takiego, gdzie nie podajemy żadnych danych, czyli nie wiemy, kto to zgłosił i wiemy, że przy innych systemach zgłoszeń, które omawialiśmy dokładnie w części pierwszej, może być trudność w komunikacji z tym.
Tak, natomiast to aplikacja, jeżeli sygnalista nie poda żadnych danych kontaktowych do siebie, imię, nazwisko, adres mailowy, numer telefonu, nie poda tych danych, to w aplikacji jest stworzona bezpieczna skrzynka odbiorcza. Sygnalista ma hasło i login do tej bezpiecznej skrzynki i przez tą bezpieczną skrzynkę jest przeprowadzona komunikacja z odbiorcą takiego zgłoszenia. Wszystkie pytania, odpowiedzi zadawane są przez tą bezpieczną skrzynkę odbiorczą. Tylko sygnalista ma dostęp do, do swojej skrzynki, jeżeli oczywiście nikomu nie, zakładamy, że nikomu nie przekazuje loginu do niej. Nikt też nie może tych danych na zewnątrz przeczytać, tak? Aplikacja jest bezpieczna, stoi na zewnętrznych serwerach, które są w pełni zaszyfrowane, więc nikt tych danych z zewnątrz nie może przeczytać tej komunikacji.
Właśnie, czyli to jest ten element, który, który jest niezwykle istotny z punktu widzenia funkcjonowania kanału wewnętrznego zgłoszeń. To tym wszystkim, którzy oglądają tą drugą część tylko, a nie widzieli, czy nie słuchali pierwszej, zapraszamy z Natalią do części pierwszej, gdzie dokładnie te różnice żeśmy wyjaśniali, to, to tam wszystko jest bardzo fajnie opisane i wyjaśnione, mam nadzieję, przystępnie dla Państwa. Natomiast tu z tego punktu widzenia Państwo macie możliwość zobaczenia, jak na tym etapie już konstrukcji kanału zgłoszeń wewnętrznych i posługiwania się aplikacją możecie Państwo do pewnego stopnia ograniczyć donosy, czyli jakby zaplanować to, żeby ten, ten kanał był wykorzystywany tylko i wyłącznie do, przez sygnalistów po to, żebyście Państwo te zgłoszenia sygnalizacyjne skutecznie, sprawnie, transparentnie odbierali, mogli szybko i sprawnie reagować, prowadzić postępowania, no bo po to jest ta aplikacja właśnie, po to jest kanał wewnętrzny zgłoszeń sygnalizacyjnych.
Chciałam dodać jeszcze, że w aplikacji w ramach tego, że jesteśmy w zgłoszeniach sygnalizacyjnych, możemy określić, zdefiniować klasyfikację dla tych zgłoszeń. My podpowiadamy Państwu jakieś przykładowe klasyfikacje, natomiast, natomiast każda firma, każdy podmiot wybiera sobie, które klasyfikacje będą u nich obowiązywały, tak jak fałszerstwo, konflikt interesów, nieuczciwa konkurencja, ochrona danych osobowych. Tych klasyfikacji możemy definiować wiele i każdy normy etyczne, tak, tak, możemy te klasyfikacje definiować na własne potrzeby i każde zgłoszenie możemy powiązywać z jedną lub wieloma tymi klasyfikacjami.
No i możemy wprowadzić normy etyczne dodatkowo, prawda, w ramach tych.
Zgłoszenia mogą być katalogowane w odpowiednie katalogi, przypisane do odpowiednich osób zarządzających zgłoszeniami, jak zewnętrzni prawnicy, jak e, e, prezes, pre, prezes zarządu, działy H R-u, one będą miały dostęp tylko do tych zgłoszeń, do których powinny mieć ze względu na to, kto te zgłoszenia będzie rozpatrywał. I tak
Ale też na przykład do określonego poziomu danych, czyli na przykład zakładamy o tym, że jeżeli chcemy, żeby to postępowanie było transparentne i chcemy udostępnić prezesowi, zarządowi firmy to zgłoszenie, to udostępnimy w takim formacie, żeby na przykład ten zarząd i prezes nie miał dostępu do danych osobowych, tak żeby nie mógł wykonywać pewnych działań represyjnych wobec pracodawcy, który takie dane, takie informacje zgłasza.
chciałam też powiedzieć też, że zgodnie z ustawą musimy mieć zaznaczone w zgłoszeniu, czym to zgłoszenie się zakończyło, to znaczy, jeżeli jest zgłoszenie sygnalizacyjne, postępowanie, musimy mieć informację też w naszym systemie do aplikacji, w narzędziu do, do, do sygnalizacji, jak się zakończyło to zgłoszenie, czyli czy zgłoszenie zakończyło się złożeniem jakiegoś pozwu cywilnego, karnego, zgłoszenie na policję, czy po prostu jest sprawa poza zakresem zgłoszeń, nic nie robimy, to jest tylko sprawa dla pracodawcy. Więc tak, więc
Albo na przykład jakieś zalecenia, prawda? Wdrożymy nowe, nowe warunki pracy, bo na przykład uznamy, że to jest konieczne i wtedy też to w tej aplikacji możemy właśnie.
i aplikacja umożliwia definiowanie takich wniosków, takich typów zakończenia danego zgłoszenia. To jest też do celów audytu, ponieważ też ustawa od nas wymaga przechowywania i zapisywania tego, co się stało z tym zgłoszeniem.
Mhm. Tak, to mówiliśmy też w części pierwszej i oczywiście, proszę Państwa, będą kolejne części, my będziemy te wszystkie elementy dokładnie z Natalią omawiać. Natalia będzie Państwu dokładnie pokazywać w praktyce, jak funkcjonuje aplikacja, na przykład jeżeli chodzi o prowadzenie postępowania dowodowego, załączenie dowodów. Myślę, że postaramy się przez to sześć i Państwu też pokazać, tak?
Mhm.
Zrobimy oddzielny pewną część na temat kategorii różnych źródeł dowodowych, jak je, jak je zamieszczać, jak z nich korzystać. To jest niezwykle istotne zarówno dla sygnalistów, jak i dla osób prowadzących postępowanie, czyli dla pracodawców. Myślę, że tam też przetestujemy na przykład zgłoszenia, mnie się to bardzo podoba, że zgłoszenie, zgłoszenie ustne, które jest wykonywane, nagrywane, jest animizowane w ten sposób, że zmienia się głos, prawda, i nie możemy rozpoznać tak.
Zniekształca, tak.
To jest, to jest niezwykle ciekawe i no, o tym też na pewno temu poświęcimy pewnie od, odrębny odcinek. Ja też przypomnę, że to, co mnie tutaj...
Ale chciałam tutaj dodać w tym zgłoszeniu ustnym, że aplikacja umożliwia transkrypcję tego ustnego nagrania.
Mhm. No właśnie.
I tutaj się zastanawialiśmy w ramach budowania aplikacji, czy umożliwić automatyczną transkrypcję. Natomiast doszliśmy do wniosku wraz z projektantami aplikacji, że automatyczna transkrypcja głosu to jest już niebezpieczna ingerencja w tą treść zgłoszenia. Wszystkie zewnętrzne aplikacje, są takie aplikacje, które to robią, oczywiście transkrypcję głosu, to już będzie zbyt duża ingerencja w bezpieczeństwo danych, dlatego ta transkrypcja jest ręczna ze względu na bezpieczeństwo danych po prostu.
Mhm. Tak, ja to, co będę podkreślał jeszcze, to, na co zwracam zawsze uwagę, to jest dla mnie niezwykle cenne, powiem szczerze, i to jakby Natalia o tym kiedyś powiedziała, bo to dość długo już współpracujemy, rozmawiamy ze sobą o tym, że ta aplikacja ma też zapewnić dostęp dla osób niepełnosprawnych. I to, to jest, o tym już mówiliśmy w części pierwszej, będziemy pewnie, przeprowadzimy takie testy i będziemy o tym dostępie do, do osób niepełnosprawnych jeszcze mówić, no bo przypomnę, że zgodnie z dyrektywą unijną o ochronie osób zgłaszających naruszenia prawa i z projektem ustawy ta aplikacja ma być, ta aplikacja, ten kanał zgłoszeń, jak, jak on by nie wyglądał, ma być jak najbardziej dostępny, powszechny, a w, w projekcie ustawy przewidziano nawet takie sankcje, że jeżeli nawet się wdroży system, system zgłoszeń wewnętrznych, ale on nie jest skuteczny, bezpieczny i dostępny dla pracowników, to i tak pracodawca może ponieść pewne konsekwencje, nawet formalno-prawne, nawet karne, więc to są niezwykle istotne elementy. I na tym kończymy część drugą, odcinek drugi, który dla Państwa przygotowaliśmy razem z Natalią.
Bardzo dziękujemy za wysłuchanie drugiego odcinka.
Mam nadzieję, że Państwo dużo skorzystacie, że ten czas, który poświęcicie na wysłuchanie czy obejrzenie, nie będzie dla Państwa czasem straconym, a my już dzisiaj zapraszamy Państwa do części trzeciej.
Na część trzecią.
Gdybyście Państwo mieli jakieś uwagi, to zapraszamy do komentowania czy podcastu, czy filmu na YouTubie. Chętnie, jeżeli Państwo byście mieli szczególną potrzebę ukierunkowania jakiejś części na jakiś temat, to jesteśmy na to z Natalią jak najbardziej.
Nasze do-, kontakty mailowe są dostępne.
Tak, na kontakty mailowe też, więc albo w drodze komentarzy, albo w drodze kontaktów mailowych zapraszamy do aktywnego uczestniczenia w tworzeniu tych części. Chodzi o to, żebyście Państwo jak najwięcej na tym skorzystali. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję.